Boję się, co mnie tutaj czeka. Bo trochę czuję, że to takie wpieprzenie tych podstawowych mobów i tak dalej, to może być trochę uśpienie czujności. Bardzo mi się nie podoba, że tu jest pan z drzwiami. Jak daleko za mną pójdziesz? Bardzo daleko. Siemanko w Killer, witam serdecznie. No kurwa, no, dobra, spierdalaj. Znaczy ja spierdalam. Nara. Coś tu mogę kliknąć? Nie można użyć, zajebiście. Dobra, to idziemy jednak do tamtej drabiny w rurze. DLC tak dokładnie. Czy my jesteśmy w tym miejscu, w którym chcemy być? Zmierzamy do takiego miejsca, raczej to. Zwiększa ładowanie baśni podczas ataku, okej. Aha, to jesteśmy w tej klatce. A tu się schodziło chyba, nie? Chciałem znowu mu skoczyć na plecki. Będę po tobie kurwo skakał, bo nie ma innego wyjścia, żeby zrobić tego moba. Dużo lepszą strategią jest zeskoczyć mu na łeb stąd. Tylko kurwa, tam jest urządzenie, które nie działa i ja nic nie dostałem z tego. W tym momencie już nie zacznę o tym pamiętać, żeby z tego korzystać nawet. W normalnej rozgrywce takiej. Okej. Teraz... A, teraz można skorzystać. Fantastycznie. I co to zrobi? O! To jest łódź podwodna. O kurde. Okej. O to chodziło. Tylko ja myślałem, że do tej łodzi, jak ona opadła, to będę wsiadał, ale chyba nie. Była tylko po to, żeby sobie przebiec. Może być i tak. Ej, ale my mieliśmy się chyba w dół poruszać, tak mi się coś wydaje. Tu zaraz coś wyskoczy, prawda? O, jednak nie? Możliwe. O ja pierdolę, nie, tylko nie on. Okej. Dobra, idziemy tam, gdzie był ten płonący, bo mam przeczucie, że... Przeczucie, kurwa, że tam szybciej się odbijemy od ściany albo od czegoś. Buzię widzę, tak, buzię widzę w tym kamieniu. Dokładnie. Wyściółka pancerza kompozytowego. To? Uuu, ale to mocne obciążenie będzie. Wyściółkę, którą mieliśmy od początku gry i to jest druga, jaką kiedykolwiek znalazłem. Czy to dobrze? No okej. I tak mi to dużo nie da. Defensywa w Souls-like'ach jest raczej marginalna, ale powiedzmy. To znaczy, jakbym miał więcej obciążenia, to byłoby lepiej. Trochę Dobra, to tylko woda. Już się przestraszyłem, że jakiś dziwny dźwięk. To zdecydowanie ludzie poumierali i ludzie to też pewnie porobili. Coś tu widać jakoś fajniej? Nie bardzo. To tyle, że miała jechać dalej. Wiemy schodami. Kurwa.
No popatrzcie, akurat teraz spadło. Cholera. Akurat teraz. Dobrze, że przeczytałem notatkę. Kto by pomyślał? Ja się trochę wystraszyłem. Minimalnie. A wiem, co mi to przypomina. Jak szliśmy do Laksasi, to w tej wieży też były takie, to wyglądało ono trochę podobnie do tego. Laksasia fajny boss do parowania, ale do bicia już nie. Jakby ja bym powiedział, że Laksasia to jest najfajniejszy boss i do tego, i do tego. Ale to moja opinia po prostu. Nie no, ta druga faza jest trochę irytująca, ale ogólnie cały czas niczego lepszego niż Laksasia w tej grze nie widziałem. Halo? Co to jest za duże gówno? I dlaczego to będzie bossem? Jajo? No też tak chciałem w pierwszej chwili powiedzieć, że jajo, ale może nie. To ręka w ogóle to trzyma. Okej. O kurwa, jednak jajko. Chyba. Dzień dobry. Czym ty kurwa jesteś? Miło, że bez łańcucha, nie będzie mi nic latało po arenie. Kurwa, nie za duży jesteś? Kurwa, nie tak. Pewnie po głowie dostajesz więcej, nie?
No, co to są za... Kurwa. Ty tą śmieszną małą rączką, co mu z szyi wystaje, mi bije. Jaki ładny bosik, śliczny. Jest przepiękny, naprawdę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Wina bossa. Kurwa, okej. O, oho. Bardzo mnie to nie cieszy, że ma cutscenkę, kurwa, tak szybko. On ma milion HP. I druga faza będzie miała 3/4 tego. A to dojebane, że mu teraz miecz świeci, nie? A ja nie mam leczenia. A, teraz wybucha po prostu. Aha. Dojebane, stary, dojebane teraz. Aha, aha, no tak, ogonek, kurwa. Aha, aha. Co to jest? Duży miecz na ple... Dobra, nieważne. Ja jebie. Przestań, nic nie widać. Aha. Dobra. Tego, że nażyga w ziemię i ona wybuchnie, to się nie spodziewałem akurat zupełnie. Nie wiem, co się kurwa stało. Znaczy odwróciłem się i kamera mi się odwróciła, okej. Nieważne, nienawidzę tego bossa. Aha, nie żyje, okej. Te, że zginę, te, kurwa, no zajebiste w chuj, Co jest? Od kiedy, kurwa, co to jest? Kurwa mać, tak. Ja pierdolę. Daj z tego, kurwa. Nie tak. Noż do... A mnie tak! Dlaczego on stracił tak mało HP na tym? Po tym jak muszę przez pół godziny niszczyć mu życie na twarzy, które mu nowe wyrosło.
Ja pierdolę, ale to było zjebane. Nie wiem, kurwa, timingu tego zupełnie. Okej. Nie wiem, czy mogę to w ogóle parować. Pierdolony atak ręką jedną. Zajebiście. Kurwa, co?
Ja pierdolę. Jak teraz mu to rozwalę nawet, to... No dobra, obejrzyjmy to jeszcze raz, ale kurwa... Nie wiem, jak długo mogę go bić. Spróbuj nie być kurwą i zginąć, dziękuję. Ja pierdolę. Tragiczna walka, naprawdę. Gorszy był tylko strażnik z podstawki. Obrzydliwe.